Hej, witajcie po kilku dniach od ostatniego wpisu, od ostatniego opublikowanego filmu. Troszkę się tutaj zmieniło, bo powstała już prawie że pakamera. No i też przyznam szczerze, że bardziej mi się podobała ta góra bez żadnych ścianek, ale, ale tak prawdę mówiąc, to pomieszczenie tutaj bez ścian z samą łazienką i powiedzmy dużym salonem byłoby no mało funkcjonalne, no chyba żeby się trafił jakiś singiel, no to wtedy by miał eleganckie mieszkanko, tak? Na, na górze by miał sypialnię, yy, na dole kuchnię z salonem, tutaj łazieneczkę. Ale cóż, no robimy dwa pokoje, bo tak celujemy w małżeństwo albo w małżeństwo z jednym dzieckiem. Wtedy jest sypialnia, jakiś pokój dziecięcy, na dole salon i tu łazienka. Łazienka wyjdzie dosyć duża, wam powiem, bo wcześniej to była naprawdę klitka. Tam gdzie, gdzie są płytki, była łazieneczka, teraz no w sumie będzie dwa razy większa. Jak widzieliście na projekcie, to tam będą dwie umywalki. Kto nie widział, to zapraszam na mój główny kanał i tam jest pierwszy film z remontem tego mieszkania, gdzie pokazuję cały projekt. Postaram się dzisiaj też nie machać zbytnio tutaj kamerą, bo dostałem od Was komentarze, że, yy, że można dostać bólu głowy, choroby morskiej. Ok, dzisiaj powiem trochę o karton gipsach. Ścianka, ścianka działowa. Stworzyliśmy ją z profili pięćdziesiąt, pięćdziesiąt milimetrów. To są profile główne, a wokół, znaczy na górze, przy suficie i przy podłodze są profile C V, C W konkretnie, też pięćdziesiątki. No i ściankę taką się buduje, że montuje się obramówkę wokół i później wsuwa profile co sześćdziesiąt centymetrów, ponieważ płyta ma metr dwadzieścia, to się daje tak, z drugiej strony będzie to lepiej widać. O, to się daje tak, żeby połączyć wkrętami, połączyć wkrętami na stelażu. Na łączeniu musi być też profil, żeby złapał dwie płyty. No i po środku. Zresztą to są takie podstawowe informacje, pewnie większość z Was to wie. Ścianka jest zrobiona z płyty dwunastki. Póki co mamy tutaj po jednej stronie płytę, I jak widać, nie jest to stabilne, ale w środek wejdzie jeszcze wełna piątka i wtedy zamkniemy to płytą z tej strony. Elektryka już została tutaj podszykowana. Wiszą jakieś przewody, tutaj będzie przewód do włącznika. Także wełna, ale później to zrobimy. Później, troszeczkę jeszcze później. Wełna, druga płyta. I wtedy jak mamy dwie płyty, z jednej strony płytę, w środek wełna i druga płyta z tej strony, ścianka już troszeczkę będzie sztywniejsza, stabilniejsza, ale mimo wszystko myślę, że damy tutaj podwójne płytowanie z dwóch stron. Kręcąc drugą płytę, daje się ją oczywiście z przestawieniem, czyli druga płyta pójdzie od tego profilu, metr dwadzieścia. Jak widzimy, mamy do tego, do tego stelaża i wtedy te łączenia mijają się i raz, że ta płyta, jak mówiłem już, yy, wzmocni całą ściankę, że ona nie będzie się tak bujała, będzie stabilniejsza, to dwa też będzie mniejsze prawdopodobieństwo pęknięć na łączeniach, praktycznie zerowe, no bo yy, yy, ściana będzie sztywna, wtedy łączenie wyjdzie nam, nam tutaj, uniflot i no i nie ma, nie ma takiej możliwości, żeby pękło. No. Tam przy mocowaniu profilu do stropu oraz do ściany daliśmy jeszcze taśmę akustyczną. Taka taśma akustyczna ma za zadanie wygłuszyć też ewentualne jakieś przenoszenie dźwięków yy, no ze stropu od sąsiada, czy dźwięku właśnie samych tych stelaży, tego dudnienia metalu. Tutaj druga ścianka, tak jak przy tej wcześniejszej też daliśmy płytę z jednej strony, ale dojdzie tu jeszcze druga płyta. Na tą stronę, na tą stronę dam jedną płytę, bo jeszcze dojdą płytki. Oczywiście w środek też wełna. Ściana będzie wtedy na pewno dużo mocniejsza. Wokół drzwi, wokół futryny damy taki wzmocniony profil, profil U A. Jest on po prostu z grubszej blachy wykonany. Puszki tutaj są specjalne do płyt kartonowych gipsowych. Wycina się otwór w płycie. Tylko trzeba tak się postarać, żeby nie wyciąć za duży, żeby nam ta część puszki, ta dwumilimetrowa część puszki oparła się o płytę i wtedy kręcąc tutaj mm, śrubokrętem obracają nam się, zaraz może to pokażę, tylko ja mam tutaj gdzieś śrubokręt.
Jest. Jest śrubokręt mały. Dobra, idziemy do puszki. Wtedy jak wytnę otwór, zamocuję puszkę. Zaczynam tu kręcić. O, i tam mi się obraca ten ząbek. Kręcę dalej i on sobie biegnie sobie tutaj yy, bliżej płyty. Jego zadaniem jest złapanie z drugiej strony płyty, zaparcie się. Taka puszka bardzo mocno trzyma płyty kartonowo-gipsowej. Tam mam przyklejone płyty kartonowo-gipsowe na tą ścianę, na ściankę z oknem. Na razie nie kleiłem, nie kleiłem za grzejnikiem. Musimy zdjąć grzejnik, hydraulicy doprowadzą, doprowadzą tutaj rurki i wtedy położę płytę, założę grzejnik. A propos jeszcze grzejników, bo mówiłem Wam, że tutaj jest taka sytuacja, że jest wspólnota i żeby wymienić grzejniki, to trzeba było zebrać podpisy od mieszkańców. Ja poprosiłem żonę, żeby tu się przeszła po mieszkańcach. Jak to w takich sytuacjach bywa, no większość tam nie było problemu, po prostu dali podpis, dzień dobry, do widzenia, miłego dnia. Ale trafił się jakiś tam jeden czy dwóch, którzy musieli oczywiście ponarzekać, pomarudzić, postynkać. No ale skończyło się to tak, bo dowiedziałem się, że wystarczy zebrać sześćdziesiąt procent podpisów, te sześćdziesiąt procent czy tam siedemdziesiąt procent zebraliśmy. To już nie chodziliśmy po wszystkich sąsiadach i zanieśliśmy to pismo do spółdzielni. Teraz trzeba czekać na jakąś uchwałę, cuda, kurczę, niewidy. Ja przed położeniem płyt zagruntowałem całą powierzchnię, zmiotłem, zagruntowałem. Tutaj w tym miejscu, bo jak pamiętacie, tu był skuty na tej ścianie tynk. Tam tylko skułem na placki, tak jak to widać tu. I po skuciu na placki też wysprzątałem ten cały syf. Wkleiłem kawałki płyt, żeby nie ładować takie wielkie placki. Wkleiłem na równo kawałki płyt i wtedy dałem placuszki i przykleiłem w ten sposób ścianę. Klejąc płyty też dawałem podkładki, żeby płyta bezpośrednio nie leżała na, na podłodze. No dlatego to tak się robi, żeby nie ciągła tam, nie ciągła od spodu wilgoci. Później jak tutaj się wysprząta, zagruntuję tam, wysprzątam i wcisnę piankę montażową, odizoluję po prostu podłoże od, od płyty. No i czasami niestety się zdarzają takie, takie rzeczy w czasie klejenia płyt, że gdzieś coś tam przeszkadza.
O, i pęka. Ale to nie problem, takie rzeczy, o, to trzeba pozrywać. Takie wiszące elementy też trzeba zerwać. Najlepiej do, do samej ściany. Też to przegruntować delikatnie pędzelkiem i zakleić klejem gipsowym, później wyrównać i będzie dobrze. Tak samo takie papiery yy, też trzeba pozrywać. No. Mamy poziomicę. Majster, inżynier Mariusz sprawdzi, czy jest dobrze położone. Także jak widać, ściany, ściany są teraz równiutkie. Nic się, nic się nie buja nigdzie. No może kartka papieru gdzieniegdzie wejdzie, ale już tak jest pod kartkę zrobione. Tutaj listwa, listwa przypodłogowa też będzie, będzie równo dochodziła. Także pięknie. Tutaj te ścianki działowe. Trochę gipsu jest na końcu i, i oszukuję zaraz. Może drugą stroną. No ale ścianki działowe też są prościutkie. Piony są. Tu piony są. Inspektor kiedyś, jak robiłem na budowie, to latał tak z poziomicą i sprawdzał wszystko. Nie wiem, czy ta poziomica ma pion. No są piony, ładnie to wygląda. Wszystko jest w pionie, jest równiutkie. Nie ma co się czepiać. Nie łapałem tu kątów, ale kąty tu nie są do niczego potrzebne. Znaczy ta ścianka jest w kącie, bo z tamtej strony y, będzie łazienka i na płytkach byłoby widać jakieś, jakieś odchyły. Także płyty kartonowo-gipsowe zrobione przez inwestora i odebrane przez inwestora. Przewody na suficie już są. W tym miejscu będzie punkt świetlny nad łóżkiem. Tutaj drugi punkt bliżej szafy i drzwi. Tam mamy puszkę. Tutaj rury będą zabudowane płytą kartonowo-gipsową. Zrobimy chyba tak płytę, żeby odstawała kawałek. Do samego końca pójdzie zabudowa. W rogu też będzie zabudowane do samego dołu. Wtedy wywołamy tutaj taką wnękę może na, na jakąś półkę. A na zabudowie y, płyta meblowa, no albo jakiś parapet. Wtedy, wtedy zamontujemy, tak?
Po całości. No i co, jak uporam się z tymi gipsami, z tym wszystkim, to będzie trzeba robić powoli wylewki, bo podłogi to wyglądają no póki co strasznie. To jest też do, jeszcze do zeskrobania jakaś tu yy, jakaś tektura, nie wiem co tutaj jest położone. Ale to trzeba zeskrobać, zagruntować i dopiero wylać podłogę. To jest jeden ze sponsorów tego remontu, Bricoman. Oprócz Bricomana będę współpracował tutaj jeszcze z Arbitonem od podłóg. Dostanę tutaj na te podłogi panele winylowe. Drzwi zewnętrzne dostarczy Gerda. To będę robił osobne filmy już na mój główny kanał. Co tu jeszcze? Kluś. Kluś. Yy, będę robił kilka oświetleń L E D w łazience, na dole, może w kuchni. To już jest, to, to już jest wszystko do, jeszcze do obgadania. Dobra, to tyle na dziś. Dziękuję za uwagę. Zobaczymy się za kilka dni, wtedy też opowiem, co tutaj dalej się wydarzyło. Piszcie w komentarzach, jak macie jakieś pytania. Sorry, że nie na wszystkie odpowiadam tam pod filmem, ale no nie jest to możliwe. Dostaję mnóstwo maili, mnóstwo komentarzy na dwóch kanałach, na Facebooku, na Instagramie i obserwowanie tego wszystkiego, odpisywanie to już by była yy, katorga, ale staram się wszystko czytać i jak będą jakieś powtarzające się pytania, to yy, odpowiem po prostu w filmie. Także dziękuję Wam za, za uwagę. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia wkrótce. Cześć!